Witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, z Minecrafta. No jak widzicie, znajdujemy się w mojej podziemnej bazie. Zacznę od zadania wam istotnego pytania. Czy lubicie papugi? Jeżeli tak, to ten sztandar, który widzicie po środku ekranu, jest czymś dla was. Nie wymaga on jakoś dużej ilości materiałów, jedynie kilka barwników w ilości jednej sztuki. Zacznijmy od czarnego, także biały, jasno-niebieski, turkusowy, żółty oraz limonkowy. Proponowałbym płótno w kolorze czarnym. Teraz przejdźmy do krosna. Na początek stawiamy sobie takie oto białe pasy na całej długości baneru. Potem jeszcze taki trochę grubszy od tych poprzednich czarny pas. Następnie tutaj już przechodzimy do tła w kolorze jasno-niebieskim. Proszę bardzo. Jeszcze takie wcięcie dolne w kolorze żółtym. No i taka góra. A na zwieńczenie mamy jeszcze obramowanie kwadratowe. Voila! No to tak się, moi drodzy, prezentuje ten sztandar. Myślę, że będę powoli kończył ten film. Jeżeli wam się on spodobał, to stawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś pozytywny komentarz, bo ja wszystkie komentarze czytam i przypinam im serduszka, więc moim zdaniem warto. Także jeżeli byście mieli jakieś własne pomysły na sztandary, to zachęcam do sekcji komentarzy. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam miłego weekendu, do usłyszenia już w kolejny piątek. Trzymajcie się i cześć!